Ja już na pierwszy rzut oka widzę elementy, które sygnalizują niewłaściwy dobór bielizny. Teraz wskażę je Pani. Pierwsze, co zauważyłam, to jest odstający od klatki piersiowej mostek biustonosza. W konsekwencji również miseczki biustonosza odstają od ciała. Może być nawet wrażenie, że one są za duże. Jeśli spojrzymy na pas obwodu, to zauważymy, że jest on bardzo luźny, za luźny. Kiedy spojrzymy na ramionczka, którymi wiele pań jego długością ramionczek próbuje regulować poziom podtrzymania piersi, pani już nie ma możliwości regulacji ramionczek. To już jest maksimum. Te ramionczka bardzo łatwo też spadają z ramion. Spadające ramionczka, jeśli nie jest to kwestia budowy sylwetki, czyli spadzistych, wąskich ramion, to jest sygnał za luźnego obwodu pod biustem. Zmierzymy teraz Pani obwód pod biustem i obwód w biuście, żeby poznać Pani prawidłowe wymiary. Na wydechu proszę lekko unieść biustonosz. Centymetr powinien być na równej wysokości z przodu i z tyłu. Proszę wziąć wdech i wydech. 71 cm, 70 cm. Teraz mierzymy obwód w biuście. Ponieważ ma Pani biustonosz typu push-up, który powiększa piersi, odejmiemy od obwodu biustu 2 cm, czyli jeden rozmiar miseczki. Właściwy pomiar obwodu w biuście powinno się dokonywać na nagie ciało lub w miękkim biustonoszu, po to, żeby on był jak najbardziej zbliżony do rzeczywistego. Pomiaru w biuście dokonujemy na wysokości brodawek, lekko pochylając się do przodu. Rozmiar, który otrzymałyśmy, przepraszam. Rozmiar, który otrzymałyśmy, to 92 cm. Jeśli odejmiemy 2 cm, otrzymujemy obwód 90 cm. Różnica obwodu pod biustem i w biuście oznacza właściwy rozmiar miseczki. Czyli im większa różnica obwodu w biuście i pod biustem, tym rozmiar miseczki jest większy. Czyli informacja, jaki pani nosi rozmiar bielizny, miseczkę D, jest informacją błędną, bo nie wiemy, czy to jest 65D czy 85D. W tej chwili nasza modelka ma na sobie biustonosz w rozmiarze 65E.
Może być to zaskakujące dla tych osób, które uważają, że miseczka D jest już bardzo duża i że to jest koniec naszej skali rozmiarów, ale w tej chwili producenci oferują już nam rozmiary od 65A do miseczki 115K. Także na każdy typ sylwetki, zarówno szczupłe osoby, jak i krąglejsze, z mniejszym, większym biustem, znajdziemy dla siebie najbardziej odpowiedni krój i rozmiar bielizny. Kiedy spojrzymy na stopień dopasowania biustonosza, możemy zauważyć, że miseczki biustonosza w górnej części są zbyt luźne. A chciałabym Państwu pokazać, w jaki sposób należy przesunąć tkankę piersiową do miseczki, aby ocenić prawdziwy i realną wielkość biustu. Proszę, zaprezentuj to. Kciukiem sięgamy do fiszbiny bocznej, odchylamy ją, pochylamy się lekko do przodu i drugą ręką sięgamy daleko, aż w kierunku łopatki i z tej strony przesuwamy tkankę piersiową do miseczki biustonosza. Prostujemy się i proszę zauważyć, że w tej chwili miseczka biustonosza jest wypełniona, a druga, której nie skorygowaliśmy, nadal jest luźna. Robimy to samo z drugą miseczką. Pochylamy się. Sięgamy daleko w stronę łopatki. To bardzo ważne, żeby sięgać aż na plecy, natomiast nie wygarniać z kierunku pachy. To wygarnianie z kierunku pachy daje niewielką korektę wielkości biustu. W ten sposób mamy właściwą już wielkość piersi. Możemy ją ocenić. Ja jeszcze raz to zrobię. Im robimy to dokładniej i częściej, tym większa ilość piersi będzie za każdym razem znajdowała się w miseczce. Po około 3 miesiącach takiego systematycznego przesuwania tkanki piersiowej do miseczki biustonosza, obwód piersi powiększa się, wielkość piersi zmienia się. W przypadku szczupłych osób to jest około jednego rozmiaru więcej, jeśli chodzi o rozmiar miseczki, a w przypadku osób tęższych lub z większymi piersiami są to nawet 2 lub 3 miseczki biustonosza. Czyli jak widzisz, jest to bardzo duża zmiana w stosunku do pierwotnej wielkości biustu. Oczywiście dziewczyny, które mają mniejsze piersi, bardzo się z tego cieszą i warto też o tym pamiętać. Spójrzmy teraz na elementy, które warto wziąć pod uwagę, dopasowując bieliznę. Mostek biustonosza, czyli środkowa część, płasko przylega do klatki piersiowej. To jest bardzo ważne i jest to zasada, która obowiązuje każdy biust. Mniejszy, większy, musi ten mostek biustonosza przylegać do klatki piersiowej. Następny element fiszbiny, czyli Metalowy drut, metalowy element, który znajduje się w tunelu biustonosza. Fiszbina powinna okalać całą pierś i na przedłużeniu łagodnie celować w środek pachy. Ważne jest, aby fiszbina miała również odpowiednią wysokość, czyli nie celowała zbyt wysoko, ponieważ będzie to niekomfortowe w użytkowaniu. Jest jeszcze jeden element, to jest fiszbina boczna, stabilizująca, która dodatkowo podtrzymuje obwód. Spójrzmy teraz na pas biustonosza. Kupując i dopasowując bieliznę, tak dobieramy obwód pod biustem, aby był on stabilny, kiedy zapniemy się na pierwszą zewnętrzną, czyli najluźniejszą haftkę biustonosza. Dlaczego? Dlatego, że centymetr jest sztywnym, wykonany ze sztywnego materiału, a pas biustonosza, jak widzimy, jest elastyczny. Ponieważ jest elastyczny, ulega on rozciągnięciu. Jeśli ten materiał się rozciągnie, to masz możliwość jeszcze przepięcia i regulacji obwodu pod biustem. Ramionczka. Regulacja ramionczek w prawidłowo dopasowanym biustonoszu powinna znaleźć się na plecach. Regulacja ramionczek, które są zbyt rozciągliwe lub zbyt luźny obwód powoduje, że próbujemy nimi regulować tutaj profil piersi, powoduje, że spoczywają one na kości ramienia i jest to niewygodne i dyskomfortowe. Pas obwodu znajduje się na jednej wysokości z przodu i z tyłu. Jeśli pas obwodu przesuwa się w kierunku karku, to jest sygnał za luźnego obwodu pod biustem. Krój biustonosza, który obecnie prezentujemy, jest to biustonosz z tak zwanym side supportem, czyli bocznym cięciem, którego zadaniem jest przesunięcie tkanki piersiowej do środka, jeszcze lepsze zebranie. Oczywiście, jeśli chodzi o Twoją figurę i sylwetkę, nie potrzebujesz tego, ale panie, które mają podobne na przykład gabaryty jak ja lub panie z większym biustem, chętnie korzystają z tego kroju i on jest dostępny do rozmiaru 85K. Zaproponuję Pani teraz krój bielizny, który będzie bardziej wskazany dla Pani sylwetki i też taki, który będzie korespondował z Pani stylem życia i tego, czego Pani oczekuje. Będzie to biustonosz push-up, biustonosz termicznie formowany, gdzie poduszeczka, która powoduje powiększenie piersi, jest wbudowana w miseczkę biustonosza.
Nasza modelka ma na sobie powtórnie rozmiar 65E, natomiast biustonosz jest w zupełnie innym kroju, taki, na który wskazywałaś, że chciałabyś go mieć, że byłby pożądany dla Twojej sylwetki. To te elementy, na które wcześniej zwracałam uwagę, kiedy miałaś miękki biustonosz na fiszbinach, tutaj tak samo znajdują zastosowanie. Mostek płasko przylega do klatki piersiowej, fiszbiny okalają całe piersi i łagodnie celują w środek pachy. Pas biustonosza jest na równej wysokości z przodu i z tyłu. Regulacja ramionczek jest na plecach. Oczywiście ten efekt, który widzimy, czyli wypełnienia biustu i takiego spektakularnego zbliżenia piersi do siebie, osiągamy poprzez wybranie właściwego kroju miseczki. To, na co warto zwrócić uwagę, to jest również mostek, który w tym przypadku jest dosyć niski i umożliwia założenie bluzki z głębszym dekoltem. Miseczka biustonosza jest całkowicie gładka, możemy ją również założyć pod rzeczy z lżejszych tkanin lub bardzo mocno dopasowane. Nasza modelka też pytała, czy ma znaczenie dla podtrzymania piersi rodzaj zapięcia ramionczek. Jeśli chodzi o mniejszy biust, mogą to być ramionczka odpinane, natomiast jeśli chodzi o większe piersi, zalecałabym ramionczka, które na stałe są przyszyte do miseczki biustonosza. I tak to z 80C uzyskałyśmy rozmiar 65E i te zmiany tak naprawdę u większości pań najczęstszym błędem jest za mała miseczka biustonosza i za luźny obwód pod biustem. Chciałabym też dodać, że podczas zakładania biustonosza i przesuwania tkanki piersiowej do miseczki mamy też okazję lepiej poznawać swoje ciało. I pamiętajmy o tym, że każda osoba po 20 roku życia powinna raz w miesiącu wykonywać badanie palpacyjne. Do czego bardzo zachęcam, bo brafitting to nie tylko uroda piersi, ale przede wszystkim zdrowie.